Cześć, tu Dradista Jagotne i dzisiaj opowiem Wam kolejny mechaniczny temat. Tym razem skupimy się na ruchu i pozycjach w walce. W trakcie walki bohaterowie i potwory znajdują się w ciągłym ruchu. Często przemieszczają się i zajmują pozycje zapewniające im przewagę. W swojej turze możesz przemieścić się na dystans nie większy od wartości Twojej szybkości. Możesz wykorzystać tyle metrów swojej szybkości, ile chcesz, kierując się zasadami, które będę zaraz Ci przybliżał. Twój ruch może zawierać w sobie skakanie, wspinanie się i pływanie. Opcji jest sporo. Te sposoby poruszania się mogą zostać połączone z chodzeniem lub stanowić Twój cały ruch. Niezależnie od tego, jak się poruszasz, odejmujesz dystans pokonany w każdej swojej części ruchu od swojej szybkości aż do momentu, w którym zużyjesz ją całą lub zakończysz ruch, bo stwierdzisz, że nie chcesz iść dalej. Możesz dzielić swój ruch w trakcie tury, wykorzystując część swojej szybkości przed swoją akcją, a część po niej. Przykładowo, możesz podejść o 1,5 metra do przeciwnika, zaatakować go, być może ukatrupić i podejść do kolejnego przeciwnika albo w dowolną inną stronę. Jeżeli jest taka możliwość i posiadasz atak wielokrotny, możesz podzielić swój ruch jeszcze bardziej. Podejść 1,5 metra, zaatakować jednego przeciwnika, może go pokonać, przejść 3 metry, pokonać drugiego przeciwnika i pójść sobie gdzieś jeszcze dalej. Opcji jest wiele. W grze występuje wiele rodzajów szybkości. Jeśli posiadasz więcej niż jeden rodzaj szybkości, na przykład szybkość chodzenia i szybkość latania, możesz przechodzić płynnie pomiędzy nimi podczas wykonywania ruchu. Za każdym razem, gdy zmieniasz rodzaj szybkości, odejmij przebyty do tej pory dystans od nowego rodzaju szybkości. Wynik określa, jak daleko możesz się poruszyć. Jeśli rezultat wyniósł 0 lub mniej, nie możesz skorzystać z nowego rodzaju szybkości podczas wykonywania tego ruchu. Przykładowo, jeśli twoja szybkość wynosi 9 metrów, a szybkość latania 18 metrów, ponieważ mag rzucił na ciebie czarlotu albo po prostu jesteś arakokrą bądź masz jakieś skrzydełka, możesz przelecieć 6 metrów, następnie przejść 3 metry i wzbić się w powietrze, aby przelecieć kolejne 9 metrów. Kolejną rzeczą jest trudny teren. Walka rzadko kiedy toczy się w pustych pomieszczeniach lub na gładkich równinach. Jej sceneria zawiera zwykle elementy trudnego terenu, zasypane kamieniami pieczary, lasy pełne ciernistych krzewów czy niebezpieczne schody. Każdy metr ruchu w trudnym terenie kosztuje dodatkowy metr szybkości. Zasada ta obowiązuje nawet wtedy, gdy wiele różnych czynników znajduje się na danej przestrzeni. Sprawia to, że teren jest trudny. Niskie meble, rupiecie, zarośla, Strome schody, śnieg i płytkie bagna są przykładami trudnego terenu. Przestrzeń zajmowana przez inną istotę, wroga bądź nie, również liczy się jako trudny teren. Teraz kolejna rzecz, która łączy się z jednej strony z akcjami, jednej strony z ruchem. Jest nią powalenie. Uczestnicy walki często lądują na ziemi, ponieważ zostali obaleni lub sami postanowili upaść. W rozumieniu mechaniki gry są wtedy powaleni. Możesz upaść samemu bez używania swojej szybkości. Wstawanie jest nieco trudniejsze. Aby się podnieść, musisz wydać połowę swojej szybkości. Przykładowo, jeśli twoja szybkość wynosi 9 metrów, musisz zużyć 4,5 metra, aby wstać. Nie możesz tego zrobić, jeśli nie dysponujesz wystarczającą ilością szybkości lub została ona zredukowana do zera. Aby poruszać się, będąc powalonym, musisz czołgać się lub użyć magii, takiej jak teleportacja. Każdy metr ruchu podczas czołgania się kosztuje cię dodatkowy metr szybkości. Z tego powodu czołganie się w trudnym terenie to wydatek 3 metrów szybkości za pokonanie 1 metra. Poruszanie się wokół innych stworzeń to kolejny temat. Możesz przemieścić się przez przestrzeń, którą zajmuje stworzenie nie będące twoim wrogiem. W przypadku wrogiej istoty możesz to zrobić tylko i wyłącznie wtedy, gdy jest przynajmniej 2 razy większa lub 2 razy mniejsza od ciebie. Pamiętaj, że obszar zajmowany przez inną istotę jest dla ciebie trudnym terenem. Niezależnie od tego, czy dana istota jest twoim wrogiem, czy przyjacielem, nie możesz zakończyć tury w miejscu, które zajmuje. Jeśli opuszczasz sferę ataku wrogiej istoty podczas swojego ruchu, prowokujesz tak zwany atak okazyjny, o którym wspomniałem w poprzednim filmie. Jak to wygląda w praktyce? Użyjemy znowu naszych fenomenalnych figurek. My jesteśmy zielonym żetonem. Podejdziemy do przeciwnika, zaatakujemy go, ale w jego turze on zaatakuje nas. Może się okazać, że jesteśmy na naprawdę niskich punktach wytrzymałości i stwierdzimy, że trzeba by się wycofać. Możemy skorzystać z akcji odstąpienia, o której wspomniałem, ale co jeżeli zużyliśmy akcję na czar bądź inną akcję? W takim wypadku możemy po prostu użyć naszego ruchu, żeby odejść od przeciwnika. Niemniej jednak on jak najbardziej będzie mógł użyć swojej reakcji, żeby nas zaatakować, kiedy tylko my opuścimy jego sferę ataku, czyli przy ataku wręcz to będą najbliższe kratki. Kolejnym aspektem ruchu jest latanie. Istoty latające mogą korzystać z wielu zalet swojej mobilności, lecz muszą również liczyć się z ryzykiem upadku. Jeśli latająca istota zostaje powalona, jej prędkość zostanie zredukowana do zera lub w dowolny inny sposób zostanie ona pozbawiona możliwości poruszania się, to spada na ziemię, chyba że dysponuje umiejętnością unoszenia się w powietrzu lub utrzymuje się w górze za pomocą magii.
Na przykład czarem lotu albo piórko spadania. Następny aspekt to rozmiar istot. Każda istota zajmuje określoną ilość miejsca. Tabela rozmiarów znajduje się w podręczniku gracza i pokazuje, ile obszaru kontroluje w walce dana istota. Obiekty mogą czasami wykorzystać tą samą kategorię rozmiarów. Do tej kategorii możemy zaliczyć po kolei malutki, mały, średni, duży, wielki oraz ten, który spotyka się najczęściej w przypadku smoków, czyli ogromny. 4 zajmują kolejno poniżej jednej kratki, choć w walce i tak zajmują ją pełną. Nadal mniej niż jedną kratkę, jedną kratkę, obszar 2 na 2 kratki, 3 na 3 oraz obszar 4 na 4 kratki. Przestrzeń zajmowana przez daną istotę to obszar mierzony w metrach, który jest przez nią efektywnie kontrolowany w walce i nie oznacza fizycznych rozmiarów tej istoty. Przykładowo typowe średnie stworzenie nie jest szerokie na 1,5 metra, lecz jest w stanie kontrolować przestrzeń o takiej szerokości. Jeśli średniego rozmiaru hobgoblin stoi w szerokich na 1,5 metra drzwiach, inne istoty nie mogą przez nie przejść, chyba że hobgoblin im na to pozwoli. Przestrzeń zajmowana przez stworzenie jest również odzwierciedleniem obszaru potrzebnego, by mogło ono skutecznie walczyć. Z tego powodu istnieje limit dotyczący liczby istot, które mogą otoczyć inną postać podczas starcia. Przy założeniu średniego rozmiaru walczących 8 istot może wypełnić przestrzeń w promieniu 1,5 metra dookoła wroga. Ponieważ większe istoty zajmują więcej miejsca, mniejsza ich liczba może otoczyć inną postać. Jeśli 4 duże istoty tłoczą się dookoła średniej lub mniejszej postaci, pozostaje niewiele miejsca dla kogoś innego. W odwrotnej sytuacji można do 20 średnich istot otoczyć jedną ogromną. Jak to wygląda w praktyce? Mamy naszego gracza i jeżeli spojrzymy na średnie istoty, no to faktycznie zmieściłoby się nam ich 8. Ale jeśli już użyjemy dużych żetonów, widzimy, że efektywnie mniej będzie mogło pokryć naszą przestrzeń, nie mówiąc już o ogromnych. Stworzenia mogą się przecisnąć przez przestrzeń, która jest wystarczająco duża dla kogoś o jeden rozmiar mniejszego. Na przykład duże stworzenie może przecisnąć się przez obszar, który ma 1,5 metra na 1,5 metra. Przyciskając się, istota musi wydać dodatkowy metr szybkości za każdy przebyty metr. Ma również utrudnienie we wszystkich testach ataku i rzutach obronnych na zręczność. Testy ataku przeciwko takiej istocie wykonuje się z ułatwieniem, dopóki znajduje się ona w wąskiej przestrzeni. Dla nas w To Ja Go Tnę walka na siatce jest standardem, ale nie musi tak być. Jeśli rozgrywacie walkę używając kwadratowej siatki bitewnej, takiej ta i figurek lub innych znaczników, To już prezentuję Wam, jak to powinno wyglądać. Każdy kwadrat siatki odpowiada 1,5 metra na 1,5 metra szerokości. Zamiast poruszać się metr po metrze, poruszacie się kwadrat po kwadracie. Oznacza to, że ruszacie się odcinkami po 1,5 metra. Będzie Wam łatwiej, jeśli przełożycie swoją szybkość na liczbę kwadratów, dzieląc tą wartość przez 1,5. Przykładowo, szybkość wynosząca 9 metrów składa się na szybkość 6 kwadratów. Jeśli często używacie siatki bitewnej, radzę Wam zapisać szybkość wyrażoną w kwadratach na kartach postaci niż w metrach, no bo w praktyce to nimi będziecie się przemieszczać. Aby wejść na kwadrat, musisz mieć możliwość poruszania się przynajmniej o jeden kwadrat. Nawet jeśli pole, na które chcesz się ruszyć, znajduje się po skosie od zajmowanego przez Ciebie miejsca. Jeżeli wejście na kwadrat kosztuje dodatkową szybkość, jak ma to miejsce w przypadku trudnego terenu, o którym już wspominałem, musisz jej mieć wystarczająco dużo, aby zapłacić ten koszt. Przykładowo, musisz mieć do dyspozycji co najmniej 2 kwadraty szybkości, aby wejść na kwadrat trudnego terenu. Ostatnim aspektem walki na siatce pokrytej kwadratami są jej rogi. Ruch na skos nie może przebiegać przez rogi ścian ogromnych drzew lub inne elementy terenu, które wypełniają całą zajmowaną przez siebie przestrzeń. Aby określić na siatce bitewnej odległość pomiędzy dwoma istotami lub rzeczami, najprościej będzie policzyć kwadraty. Rozpocznij od kwadratu przylegającego do jednego z nich, a skończ na kwadracie docelowym. Licz zawsze po najkrótszej możliwej ścieżce, nie ma potrzeby tego wydłużać. To by było na tyle, jeśli chodzi o podstawy mechaniki walki, a konkretnie w tym przypadku ruchu. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, których nie udało się rozwiać w tym filmie, zachęcam Was do zadania ich w komentarzu. Spotkałem się z tym, że te filmy mają mało mojego ingerencji. Bierze się to z tego, że zależy mi na tym, żeby nie ingerować w treść zasad podręcznikowych i przedstawić je w takiej formie, jakiej są zaprezentowane w podręczniku, żeby nie pojawiły się błędy w interpretacji. To tak słowem tłumaczenia się. Więc teraz, kiedy już wiecie, jak przemieszczać się po siatce, to możecie już śmiało wyciągnąć swoje drogocenne figurki, wyciągnąć kolorowe flamastry i maty i bawić się lalkami. Znaczy, rozpocząć swoje walki. Ode mnie to by było na tyle. Pamiętajcie, żeby obserwować nas na Facebooku, Instagramie, subskrybować na YouTubie. No i oczywiście zachęcam Was do dołączenia do grona patronów. Cześć!